Wzrok. Konie są posiadaczami największych oczu wśród wszystkich ssaków lądowych, dwa razy większych od ludzkich. Umiejscowienie końskich oczu po obu stronach głowy zapewnia zwierzęciu bardzo szerokie pole widzenia, od dwustu trzydziestu do dwustu osiemdziesięciu stopni. Pole widzenia człowieka obejmuje zakres sto osiemdziesiąt stopni. Co ciekawe, pasący się koń, który cały czas porusza głową, ma w praktyce trzysta sześćdziesiątstopniowe pole widzenia. Kiedy jednak stoi lub idzie z uniesioną głową, ma kilka obszarów ślepych. Obejmują one miejsca bezpośrednio za nim, w okolicy ogona, bezpośrednio pod głową albo przed nosem, na grzbiecie w okolicach kłębu oraz bezpośrednio przed czołem. Dlatego kiedy podchodzi się do konia od tyłu lub na wprost, ten przesunie się albo odwróci głowę tak, żeby zobaczyć człowieka. Dla bezpieczeństwa warto jednak poinformować konia o tym, że się do niego podchodzi. Wystarczy uprzedzić go głosem. Długo uważano, że konie nie dostrzegają kolorów. Wciąż zresztą trwają na ten temat dyskusje badaczy, ale zaobserwowano, że lepiej rozpoznają żółty, zielony i niebieski niż czerwienie, fiolety, odcienie szarości. Konie doskonale widzą w nocy, choć ich oczy potrzebują więcej czasu na przystosowanie się do zmiany intensywności oświetlenia niż oczy człowieka. Dobrze znoszą też jaskrawe światło, mają bowiem wbudowane okulary przeciwsłoneczne. Długie i skierowane ku dołowi rzęsy dodatkowo chronią oko przed promieniami słonecznymi. Trzeba wiedzieć, że konie z natury słabo oceniają odległość, ale można je wyszkolić do jej rozpoznawania. Nie mają też możliwości postrzegania głębi obrazu, dlatego nie są w stanie ocenić na przykład głębokości kałuży, a wnętrze przyczepy do transportu może się jawić jako nieskończony ciemny tunel czy jaskinia.